No cześć, tu youngmiki i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dla was mam super filmik polegający na tym, że skiny, skiny z mojej szafki, rzadkie skiny z mojej szafki, moje najbardziej rzadkie skiny, które posiadam, decydują o moim loocie. A jeśli nie rozumiecie, o co chodzi, czyli na przykład jak mam Black Knighta mi wylosuję złotego, to gram z złotymi brońmi tylko, tylko złotym ekwipunek, cały złoty ekwipunek oprócz trapów. Yy, No jeśli na przykład właśnie wylosuje mi na przykład Honora, to same fioletowe skiny, same fioletowe itemy. No i tak aż do zielonego. Niestety nie ma koloru szarego skina, więc no niestety szarych broni nie mogłem jakby wylosować. Mam nadzieję, że taki film wam się podoba. Możecie zostawić łapeczkę albo jeszcze subika na moim kanale. Będzie mi bardzo miło. A zanim jeszcze przejdziemy do giereczki, byłoby bardzo miło, jakbyście wpisali kod twórcy yt myślnik youngmiki. Naprawdę, będzie mi przemiło, ponieważ zbieram na komputer, żebyście mieli lepszą jakość filmów, lepszą jakość streamów. Jeszcze jak zbieram na komputer, to będzie też kamerka. Dobra, mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Zapraszam was do giereczki. Cześć, cześć! A i jeszcze zanim przejdziemy do giereczki, to chciałem wam powiedzieć, że ten filmik wziąłem z zagranicy od Ali A, żebyście nie pisali w komentarzu, yy, ukradłeś z zagranicy, to tak. Wziąłem ten pomysł od Ali A, więc link do jego kanału oczywiście też macie w opisie. Dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam was do giereczki. Dobra, naszym kolorem broni w tej gierce to jest kolor niebieski, bo Green Blast jest kolorem niebieskim. Jeśli chcecie wiedzieć, co ja uważam o tym skinie, to ten skin jest moim zdaniem taki średni, ale tego skina zdobyłem, yy, kupiłem wtedy, kiedy powiedziałem czatu, że jeśli wbiją dziesięć k mi subów, to kupię tego skina i wbili dziesięć k subów, więc no jednak to jakiś mam sentyment do tego skina. Dobra, my lecimy sobie na przyjemny park. Dobra, tylko teraz, żeby znaleźć kolor niebieski broni. <laughs> O Jezu, złoty kolor broni, naprawdę, a my go nie możemy podnieść. O nie, nic, tego nic nie możemy z tego podnosić, to wyrzucamy, bo to nie jest niebieski, no. Przykre, przykre, ale oczywiście kevlary, takie kevlar typu pięćdziesiąt, o, albo to, albo małe, bo to jest oczywiście zielone na przykład, albo coś, to możemy bić, jak żeby nie było. Albo nie, dobra, ustalmy, że leczenie też tylko niebieskie, będzie trudniej, będzie trudniej, czyli tylko to, co na razie mamy, możemy się tylko tym leczyć, to jest pomysł. Będzie na pewno zabawniej. Dobra, ja tutaj idę szukać dalej jakiejś niebieskiej broni. O Jezu, ale to jest przykre. Dwie snajperki mi dropły, a żadnej nie mogę podnieść. No, przykre, przykre. Ale znalazłem przynajmniej full kewa. Ale z broni, z niebieskiej żadnej nie znalazłem, więc teraz jak mi ktoś dojedzie, to mam ogromny przypał, bo nie mam w ogóle broni. O Jezu. Dobra, ja tu piję kewa. Jezu, teraz mi wszystkie bronie będą dropić, to będą złote. Oczywiście, jak potrzebuję broni niebieskiej, to będzie mi dropić złoto. Złote bronie, dobra, ale e, trapy to chyba będziemy mogli używać, żeby sobie dojeżdżać na fragi, jakieś trapy albo właśnie launchpady, to, to zaliczamy. O, i pierwsza niebieska broń, no i super, dobra. Szampik totalny, teraz to już można dojeżdżać. <laughs> No i fioletowy automat, czy to są jakieś jaja?
O nie, to był typ. Najgorzej. Czyli ktoś tu jeszcze łazi. <gasps> O nie. My nie mamy broni. Fioletowy automat kolejny. Drugi. Dlaczego? To są same fioletowe automaty. Najgorzej. Pewnie tam jest R P G. Lol. Launchpad. Launchpada możemy sobie wziąć chyba. I siorb, dobra. Jest typek, idziemy go dojechać. To jest jakiś tryhard. Dobra, on ucieka, no dobra. To na, dla mnie w sumie lepiej. Leci, lecimy, lecimy sobie wziąć launchpada. Przypał. No dlaczego? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? No nie, my już wszystko zlutowaliśmy, nie mamy co lutować. Idziemy go dojechać. Robimy dojazd totalny. O nie. Dlaczego mi <gasps> lotnie wybrało? Dlaczego? Dobra, nie ma, szkoda mi maców na tego typka. Będzie teraz tam stał? No chodź tu, mordo. Najgorzej. On teraz będzie tam kampił, czaty. Widzowie znaczy. <laughs> Najgorzej. On chyba też nie ma pompy. Dobra. Dobra, leży. On też tu zdążył potrafi- postawić nam trapa, lol. Dobra, uch. Na szczęście to udało się nam przeżyć. Super, dobra, mamy jednego fraga. Ale on, dobra, miał snajperkę automatyczną niebieską, to jest plus przynajmniej. Dobra, mamy dwie niebieskie bronie, no ale i tak średnio. No i tak jest przypał i to nie mamy żadnej pompy, przecież niebieskich pomp jest, są dwie niebieskie pompy, no. Seriously. Trzy! Trzy niebieskie pompy. Automatyczna, combat i wolna. Więc dobrze, że nam się udało, mieliśmy full H P, że nam nas nie zabił tym trapem.
O nie, teraz zauważyłem, że użyłem apteczki. O nie, najgorzej. O nie, użyłem zielonej apteczki, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra. Sorry widzowie, sorry, o nie. Teraz się kapnąłem, że zauważyłem, wziąłem apteczkę, kurde, no, no nie. Sorry, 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 sorry. Dobra, znaleźliśmy uspa, ale chyba nie. Jest jakiś typek, lol. Dobra, leży, dobra, ile miał niebieskich broni? PogChamp. Dobra, miał niebieskiego kombata, to jest najważniejsze. Niebieski kombat, kałaszka miał. To jest super. Dobra, full kewa mamy. Dobra, PogChamp mamy. Dobra, mamy teraz już dobry loot. Jeszcze matsy mamy. Mamy typka. O, i spadło się panu. Dobra, dostał. Dobra, dostał. Dobra, teraz tryhard. Dobra, leży. Dobra, udało się nam. O, nim ognisko. Wow, ale bym sobie przygarnął jego loot. Mmm, złote, wszystko, patrzcie to. Dobra, ale mamy kombata, to jest dla mnie pogchamp totalny. Kombat jest tutaj grany. Dobra, to robimy dojazd, robimy dojazd, robimy dojazd z typką tutaj, bo się biją. I trzeba ich dojechać. On chyba nas zauważył. Tam się leczy ogniskiem. Dobra, my lecimy tutaj do góry. I z góry zabijamy. Mam nadzieję, że to tak się uda. To w sumie jestem już prawie ostatni typ, typ ty. Ludzie, więc... O dobra, robimy dojazd, robimy dojazd. Mamy H G. A nie! Czemu nie mogę bić? Czemu nie mogłem bić? Czemu nie mogłem bić? Ludzie, mamy trapa? Nie mamy. Znaczy wylądować czemu nie mogłem? Dobra, leży. Dobra. Dobra, nie ma kewa. Dobra, leży. O dobra, został nam ostatni typ, dobra. Super, dobra. Dobra, ale nie możemy sobie wziąć żadnego leczonka, no trochę przypał. Mam nadzieję, że ostatni typ będzie totalnym botem. Dobra, ładnie ich tu zabiliśmy. O, i mamy typa ostatniego.
Dobra, mamy go, to robimy dojazd, robimy dojazd. Dobra, mamy bota totalnego. Dobra, i zabiliśmy go jeszcze no-scope'em. Trochę zramiliśmy, zramiliśmy z tym no-scope'em, no ale pokczampik, udało się nam wygrać challenge. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał. No, dobra, pokczampik. Dobra, my jesteśmy już po gierce. Mam nadzieję, że taki challenge wam się podobał. Jeśli tak, to właśnie możecie to oczywiście napisać w komentarzu. Możecie również w komentarzu mi napisać jakiś fajny pomysł na odcinek. I taki tutaj teścik, kto dotarł do końca, to może napisać... Ym, co tu można napisać? Możecie napisać... Nie wiem, co napisać. Napiszcie X D. <laughs> Nie wiem, X D to przypnę wam serduszko i lajka. Ostatni, w ostatnim filmie tak zrobiłem i naprawdę było bardzo dużo osób dooglądało do końca, więc bardzo mnie to cieszy. Dobra, pamiętajcie jeszcze raz o kodzie yt-youngmiki. Sorry, że was tak męczę tym kodem, ale naprawdę, naprawdę taki, że jak mnie wspieracie w sklepie, to naprawdę mi to bardzo pomaga. Dobra, ja już nie będę was zanudzał. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć, cześć!